Już dzisiaj wiedzą, wiedzą, że to jest kandydat, nasz kandydat, innego nie ma.
Nie po to Jarosław Kaczyński przez osiem lat sączył do głów tych ludzi antytuskowe treści i um, taki, taką emocję właśnie, że to my jesteśmy prawdziwymi Polakami. I panie redaktorze, to jest trochę jak z wiarą, tak? Wiara jest, wiara mówi wyraźnie, nie masz prawa wątpić, nie stawiaj pytań, nie dociekaj, nie zastanawiaj się, na tym to polega, tak? To jest wiara. I w tym sensie rzeczywiście Jarosław Kaczyński sobie wykształcił wyznawców bardziej niż wyborców.
Wierzę w to, że zwyciężymy. Wierzę, że przeprowadzimy nasz plan, że zmienimy Polskę.
Co wynik wyborów prezydenckich oznacza dla Jarosława Kaczyńskiego?
Po pierwsze oznacza, że Prawo i Sprawiedliwość nie rozpadnie się, a wiadomo, że dla prezesa Jarosława Kaczyńskiego partia jest najważniejsza. To znaczy to jest podstawowa zasada, że on musi utrzymać kontrolę nad partią, bo partia jest tym wehikułem, która daje możliwość wygrywania wyborów, sprawowania władzy, ale w momencie też jakby, kiedy jest się w opozycji, no to pilnuje tej jedności, konsolidacji.
Witamy serdecznie.
W związku z tym takie zwycięstwo, kiedy kandydat popierany przez Prawo i Sprawiedliwość, Karol Nawrocki, wygrał wybory, oznacza, że Prawo i Sprawiedliwość przynajmniej do najbliższych wyborów parlamentarnych, no konstytucyjnie to jest ponad dwa lata, być może będą wcześniej te wybory, będzie partią skonsolidowaną.
Czyli już nikt nie będzie wysyłał w partii Jarosława Kaczyńskiego na emeryturę?
Nie, na pewno do wyborów parlamentarnych na pewno nie. Teraz y, najważniejsza perspektywa polityczna dla prezesa Kaczyńskiego to są właśnie najbliższe wybory parlamentarne, po których zakłada, że Prawo i Sprawiedliwość wróci do władzy. Natomiast myślę, że cały czas problem, który
Ocenia Andrzej Anusz, który z Jarosławem Kaczyńskim zakładał jego pierwszą partię Porozumienie Centrum i który po utracie władzy przez PiS w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w rozmowie z nami przewidział obecne wydarzenia.
to nie będzie jego polityczna emerytura. Myślę, że przynajmniej perspektywą, która dzisiaj się rysuje, to są wybory prezydenckie.
Na ręce pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Dziękuję.
Dziś prezes PiSu jest w zupełnie innej sytuacji niż w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. PiS wygrało wybory, ale większość parlamentarną zyskała Koalicja Demokratyczna i Jarosław Kaczyński musiał pożegnać się z władzą i oddać ją swojemu odwiecznemu politycznemu wrogowi.
Panie prezesie, boi się pan utraty władzy? Panie prezesie?
Kiedy za czterdzieści lat to już nie będę żył.
Po tej porażce nie tylko polityczni przeciwnicy mówili o zmierzchu przywództwa Jarosława Kaczyńskiego.
Kaczyński powinien odejść na polityczną emeryturę, tak czy nie? Tak.
Do niedawna jeszcze ludzie z samego PiSu mówili o Kaczyńskim per stary i per dziad. Teraz okazuje się, już po wygraniu wyborów prezydenckich, że Jarosław Kaczyński trafnie określił model kandydata i trafnie namaścił konkretnego człowieka. To wydało się, wydawało się no, rzeczą wręcz niemożliwą, że Karol Nawrocki wygra wybory prezydenckie, a to stało się faktem. To można z pewną przesadą powiedzieć, że Jarosław Kaczyński wykazał się tutaj geniuszem. On oczywiście geniuszem nie jest, ale miał dużo szczęścia, ale też miał taki instynkt, że temu szczęściu pomógł.
I jak przyznaje Jacek Gądek z Newsweeka, po wygranej w wyborach prezydenckich prezes umocnił swoją pozycję w partii, a tę wygraną będzie chciał politycznie wykorzystać.
Po co wprost Jarosławowi Kaczyńskiemu Karol Nawrocki w Pałacu Prezydenckim? To on ma mu zagwarantować powrót do władzy?
Ten prezydent będzie blokował pewne inicjatywy rządu. On, on zapowiedział, że prawda, pewne ustawy będzie, będzie wetował. W związku z tym z punktu widzenia Prawa i Sprawiedliwości taki prezydent, który w kategoriach programowych no jest bar- dużo bardziej zbliżony do Prawa i Sprawiedliwości niż, niż do, do dzisiejszych ugrupowań rządzących, oczywiście jest, jest, jest sojusznikiem.
To jest zły rząd, to jest rząd, który nie radzi sobie z rządzeniem, co nie zmienia oczywiście sytuacji, w której będę musiał w jakimś zakresie z tym rządem współpracować, gdy zostanę prezydentem.
Jeśli to ścieranie będzie następowało, to znaczy, że obóz rządzący będzie słabł i szybciej będzie się zużywał, a to oczywiście z punktu widzenia Kaczyńskiego, który dzisiaj jest liderem partii opozycyjnej, jest lepiej, bo, no bo będzie szybciej miał możliwość osiągnięcia dobrego wyniku w wyborach i, no i oczywiście powrotu do władzy.